W okolicach ulicy Jasielskiej prace budowlane trwają już od kilkunastu dni. Jednak od jutra rozpoczną się zasadnicze roboty związane z powstaniem ronda.
Prowadzi inwestor zewnętrzny na podstawie umowy partycypacyjnej z miastem. Te prace prowadzi na własny koszt, to warto podkreślić. Od jutra ulica Jasielska nie będzie przejezdna, będzie zapewniony dojazd do posesji.
Objazdy dla mieszkańców zostaną poprowadzone przez ulicę Strzeszyńską i Druskienicką. Z kolei piesi będą mogli przechodzić jedną stroną ulicy lub po utwardzonych przejściach tymczasowych.
Ogromna inwestycja. Nas jako osiedla nie byłaby naprawdę przez lata stać na zrobienie tego. Dlatego no, cieszymy się, że jest jakby finał, chociaż zdajemy sobie sprawę, że jest to ogromne utrudnienie dla mieszkańców. Wiemy o tym, apelujemy do państwa o cierpliwość.
Mieszkańcy oprócz ronda z oświetleniem zyskają nowe ciągi pieszo-rowerowe i nowe chodniki. Wybudowana zostanie również kanalizacja deszczowa.
Myślę, że inwestycja y, sprawi, że ten rejon będzie, y, nie będzie wyglądał jak y, obszary poprzemysłowe, które ktoś tam zabudowuje, tylko będzie jak taka typowa struktura miejska, która cieszy mieszkańców i daje im radość z życia tam.
W wyniku prac autobusy linii sto osiemdziesiąt trzy, dwieście szesnaście i dwieście dwadzieścia sześć będą jeździły zmienioną trasą.
Zmiany będą polegały na tym, że podczas tych prac autobusy będą musiały kursować nieco zmienioną trasą. Będą kursować ulicą Druskienicką, czyli ze Strzeszyńskiej na Lutycką i odwrotnie pojadą przez Druskienicką. Wyłączony z użytkowania będzie także przystanek Jasielska, a w zamian na tym odcinku, na którym będą kursowały autobusy, na tym objazdowym odcinku będzie udostępniony przystanek Dukielska.
Przedstawiciel inwestora poinformował, że zmieniona organizacja ruchu będzie obowiązywać do trzydziestego czerwca. Natomiast wszystkie prace mają zakończyć się do końca lipca. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.